Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak w Sora generować takiego typu filmy, to zostań do końca ze mną. Na samym końcu otrzymasz również bonus, dzięki któremu za pomocą jednego słowa kluczowego zmienisz wygląd swojego filmu na bardziej profesjonalny. Cześć, dzisiaj będzie o generowaniu filmów z A I, a mianowicie o narzędziu takim, jakim jest Sora. Dzięki Sora zarówno jesteś w stanie wygenerować grafiki, jak i oczywiście filmy, krótsze, dłuższe, to wszystko zależy od tego, jaką subskrypcję posiadasz. Oczywiście muszę wspomnieć, że narzędzie jest płatne. Jeżeli subskrybujesz ChatGPT w wersji Plus, czyli w tej wersji za dwadzieścia dolarów, to masz pełny dostęp do Sora z pewnymi ograniczeniami, jeżeli chodzi o długość filmów. Jak znaleźć Sora? Możesz to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest wpisanie po prostu sora kropka com w pasek adresu internetowego lub przejść bezpośrednio z lewego menu czatu G P T. A teraz przejdziemy sobie do omówienia panelu Sora. Po zalogowaniu masz dostęp tutaj do lewego menu. Omówimy sobie każdy z tych aspektów. Nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii. Sora jest dosyć intuicyjna i bardzo łatwo się porusza po tym panelu. Pierwsza opcja to jest Explore, czyli tu mamy dostępne wszystko to, co znajduje się w bazie Sora, czyli wszystkie generowane przez użytkowników zarówno grafiki, jak i filmy. Po co to jest, to za chwilę Ci o tym opowiem. A to, co możesz tutaj znaleźć, to wszelkiego rodzaju generowane grafiki w różnym stylu, filmy, to wszystko, co użytkownicy zdążą wygenerować i to, co oczywiście Ty generujesz, również się tutaj pojawia. Kolejną zakładką jest taki podział na same grafiki, czyli obrazy statyczne i podział na to, co nas najbardziej interesuje, czyli filmy. Jak widzisz, po wejściu w tą zakładkę mamy dostęp do mm, różnego rodzaju filmów generowanych przez użytkowników. Następną zakładką jest top, czyli te, które są najwyżej oceniane w danym dniu. Możemy sobie tutaj wybrać tydzień, miesiąc lub przez cały czas. No i oczywiście Twoje polubione mm, grafiki, które gdzieś tam na przestrzeni czasu Ci się spodobały. Kolejna część menu dotyczy już bardziej stricte Ciebie, to są My Media, czyli wszystkie grafiki, które wygenerowałeś, Twoje ulubione, uploadowane grafiki, dzięki którym na przykład chciałeś wygenerować jakiś film lub użyłeś ich do mm, tworzenia storyboardu. Śmietnik, no i nowy folder, który mm, możemy sobie utworzyć i tam wrzucać nasze stworzone obrazy lub filmy. Teraz przejdziemy sobie do zakładki Videos i pokażę Ci, jak możesz skorzystać z tego, co tutaj widzisz. Każdy z tych filmów ma ogólnie dostępny prompt, dzięki któremu został stworzony. Czyli jeżeli my sobie gdzieś tam e, klikniemy w dany film, to tutaj poniżej widzisz dokładnie prompt, który został użyty do stworzenia tego filmu. Akurat trafiłem ja na jakiś rosyjskojęzyczny, więc ja sobie z tego wyjdę, dlatego że wolałbym operować w języku angielskim. Może wybierzemy sobie Coś takiego, dość bardzo dynamiczny. I tak jak widzisz, możemy edytować ten prompt i dzięki niemu jesteś w stanie przerobić prompt dokładnie pod siebie i stworzyć coś na miarę swoich potrzeb. To jest bardzo sp-, dobry sposób do uczenia się, bo dzięki temu widzisz, jak dokładnie wygląda konstrukcja promptu i jakie elementy tego promptu powodują, że wygląda on tak, a nie inaczej. Ja sobie teraz zmienię nieco ten prompt i zobaczymy, jaki będzie efekt. Może zamiast smoka zrobimy sobie jakiegoś słodkiego kotka. I teraz od razu omówimy sobie opcje, które tu się znajdują. To są dokładnie te same opcje, które mamy dostępne w naszym panelu do tworzenia filmów, czyli pierwsza opcja, wybór między wideo a obrazem, czyli decydujemy tutaj w tym miejscu, czy generujemy obraz w danym momencie, czy wideo. Kolejna opcja, czyli proporcja obrazu. Ja sobie zmienię tutaj na szesnaście dziewięć. Jak widzisz, mamy dostępne trzy dwa, kwadrat i dwie opcje pionowe. dziewięć na szesnaście to typowa, o, typowy format telefonu. Pozostawię czterysta osiemdziesiąt, mamy dostępne jeszcze siedemset dwadzieścia, który jak widzisz tutaj jest cztery razy wolniejszy, aczkolwiek dobrze używać tej niższej rozdzielczości po to, żeby podejrzeć sobie, jak dany film wygląda. I tutaj mega istotna uwaga, pamiętaj, że każdy prompt, mimo że użyjesz dokładnie tego samego, może wygenerować Ci nieco inny film, dlatego też tutaj nadal jest to kwestia prób i błędów do momentu, aż trafimy na idealny dla nas wynik. Czasami dzieje się to za pierwszym razem, czasami trzeba wygenerować kilka filmów, aby trafić na ten konkretny, czasami rzeczywiście trzeba dokonać pewnej zmiany w prompcie. I tutaj też uwaga odnośnie promptów, staraj się stosować krótkie prompty, ale do tego też przejdziemy już w kolejnym kroku, czyli za chwilkę. Długość filmu mamy opcję dziesięć sekund w momencie, kiedy generujemy czterysta osiemdziesiąt i pięć sekund tylko dla siedemset dwadzieścia p. Ilość wersji, które chcemy otrzymać, ja kliknę tutaj jedną i tutaj mamy opcję presetu. Presety to są gotowe stylizacje kolorystyczne lub gotowe stylizacje filmowe, które, y, mogą nam generować albo bajki, albo jakieś filmy noir, czyli całkowicie czarne i tak dalej. Y, to do tego za chwilkę sobie przejdziemy. Ja tymczasem wygeneruję, y, film ze zmienionym promptem, który tutaj sobie wybraliśmy. I wracam do Ciebie już za sekundę. Oczywiście, żeby potem zobaczyć efekt, to klikasz sobie poza pole i tutaj ikonkę ChatGPT, aby zamknąć okno z danym filmem.
I jak zobaczysz po prawej stronie, tutaj znajduje się aktualna aktywność Twojego profilu. Jak sobie w to klikniemy, no to widzisz tutaj generowanie aktualnego filmu na temat tej zmiany, którą poczyniliśmy. Już za chwilkę pojawi się pewnie w naszych mediach, a tutaj pojawi się powiadomienie informujące o tym, że film został wygenerowany. Tak jak wspomniałem, wracamy już za chwilę. To jest to powiadomienie, o którym mówiłem. Film został wygenerowany. W tej chwili wystarczy w nie kliknąć i przeniesiemy się do naszego filmu. Myślę, że różnicę widać gołym okiem, że prompt zmieniliśmy praktycznie tylko i wyłącznie o to, co pojawia się w tej rzece tutaj, a mamy kolosalną różnicę, jeżeli chodzi o całkowitą animację. Tak naprawdę uważam, że nie wygląda źle. Możliwe, że całkiem lepiej niż tamten smok, bo co prawda napisałem, że miał być słodki biały kotek, a tu nam wyszła jakaś pantera czarna, ale myślę, że wygląda to całkiem spoko. Tak jak widzisz, mały drobny element, a totalna różnica, jeżeli chodzi o rezultat, także no tak niestety jest w Sora czasami. Ale co za tym idzie, nie należy również przesadzać, jeżeli chodzi o długość promptów i nie zawsze długie prompty się sprawdzają. I do tego właśnie przejdziemy sobie już teraz. Przejdziemy sobie teraz do generowania wideo, jakiegoś bardzo krótkiego. Ja sobie wymyśliłem, że zrobimy ujęcie z drona łódki płynącej w Wenecji. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przygotowałem ten prompt już wcześniej. Zobacz, jak on jest krótki w porównaniu do tego, co mieliśmy na przykładzie tego filmu. Krótszy nie znaczy, że będzie generował coś gorszego, aczkolwiek pamiętaj, że po wygenerowaniu tego promptu jesteśmy w stanie sobie wtedy dokładać pewne rzeczy, które nas interesują i w ten sposób zmieniać ten film. Tutaj nie za wiele się zmieni. Zmienię może rozdzielczość na siedemset dwadzieścia, żeby wyglądało nam to lepiej. Otrzymamy niestety tylko pięć sekund. Jedna wersja, bez storyboardu. Ta opcja storyboardu służy do tego, że dzięki niej możemy opisać, co ma dziać się w konkretnej sekundzie filmu i dzięki temu uzyskacie nad nim większą kontrolę. Ale to ten temat poruszymy w innym filmie, który będzie bardziej szczegółowo omawiał konkretne sekundy i generowanie ich dzięki Sora. W tym momencie kliknę generowanie i już za chwilę wracam do Ciebie z rezultatem filmu, który sobie omówimy i będziemy go przerabiać dalej. No już jestem z powrotem, jak widzisz, mamy wygenerowaną motorówkę płynącą sobie w Wenecji. Wygląda to całkiem nieźle, aczkolwiek nie zależało mi na tym, aby łódka była z przodu. Tak jak widzisz, tutaj mamy drone shot tracking behind, czyli powinno być poza łódką, a nie przed. Aczkolwiek spróbujemy sobie to zmienić i tutaj od razu Ci zaznaczę, że są sytuacje, w których Edycja promptu staje się bez sensu, dlatego że Sora powoduje, że ciągle tkwi w takiego pewnego rodzaju pętli i generuje nam ciągle te same błędy. Wtedy warto nieco zmienić prompt, może bardziej go doszczegółowić i po prostu napisać go w nowym oknie jako zupełnie nowy film. Bo czasami naprawdę nie ma sensu dłubać w kółko w tym samym filmie tylko po to, żeby na siłę próbować osiągnąć ten sam rezultat, gdyż może się okazać, że robiąc to zupełnie od nowa, zrobisz to po prostu szybciej. Ok, zmienię sobie teraz ten prompt. Spróbujemy zrobić yy, nie Golden Sunset, a myślę, że można pozostawić to tak jak jest. Zrobimy jedną wersję i ok. Już za chwilkę wracam do Ciebie z rezultatem. Jestem już z powrotem. Wygenerowałem w międzyczasie kilka filmów po to, aby pokazać Ci, co ten sam jeden prompt z drobnymi zmianami jest w stanie stworzyć. Tutaj jakby mamy już kamerę za łódką, co jest ok, ale zachowuje się ona co najmniej dziwnie. Myślę, że to była kwestia użycia speeding, czyli takiego szybkiego płynięcia poprzez kanał i jakby to powoduje jakieś tutaj zamieszanie. Aczkolwiek oświetlenie zmieniło się na dzienne, także to wszystko jest jak najbardziej ok. Kolejny film, który jest ok, aczkolwiek mm, oczywiście powróciliśmy do kamery sprzed łódki, czyli znowu Sora gdzieś tam zagubiła się i spowodowała, że to ujęcie nie jest takie jak powinno. To już trzecie ujęcie, które gdzieś tam zostało, powiedzmy, zrobione błędnie. No i tutaj mam kolejne, które wydaje mi się już jest jak najbardziej ok. Mamy kamerę z tyłu, mamy dzień, do tego hmm, pozwoliłem sobie dodać ludzi na brzegu, czyli jest to typowe takie ujęcie dnia w Wenecji i myślę, że jak najbardziej jest w porządku. Oprócz tego jeszcze wygenerowałem coś kolejnego, co wyszło totalnie nie tak jak chciałem, ponieważ dron miał się unosić na przestrzeni tego ujęcia, czyli tak jakby podnosić się do góry, ukazując całą Wenecję. No ale niestety wyszło zupełnie inaczej. Nie wiem, jakim cudem pomyślał sobie, że chciałbym, aby kamera była na łodzi, a nie za nią. Być może to jest kwestia właśnie tego przekombinowania z ujęciem z drona. Jak widzisz, tutaj mamy tak naprawdę cztery filmy. Każdy jest różny, dlatego tak jak powiedziałem wcześniej, musisz kombinować i zmieniać te prompty, próbować generować od nowa, żeby uzyskać ten rezultat, który Cię interesuje. Oczywiście idzie to zrobić bez jakichś tam wielkich wysiłków, bo myślę, że z pięciu filmów jeden jest jak jest jak najbardziej odpowiedni. I tutaj nie ma jakiejś tragedii, jeżeli chodzi o te wszystkie, po prostu zmienia się jakiś kąt kamery, zmienia się ujęcie z przodu czy z tyłu, a tak naprawdę nie ma jakichś większych błędów poza już takimi niuansami, że na przykład w tym filmie mamy tą ścieżkę jakby od silnika zupełnie z boku, a motorówka płynie jakoś tak dziwnie bokiem, ale to już są niuanse, no musimy wybaczyć tutaj Sora, że, że niestety nie jest póki co jeszcze nieomylnym generatorem wideo. Teraz chciałbym Ci jeszcze jedno powiedzieć na temat takiego schematu generowania promptów do Sora. Ten schemat nazywa się w skrócie CAST. Dlaczego? Już Ci opowiadam. CAST to skrót od Character, Action, Settings i Tone. To są cztery elementy, które powinieneś zawrzeć w swoim prompcie, tak żeby dać takie mm, główne osiowe informacje mm, do generowania filmu. I tak jak tutaj widzisz, rozpisałem sobie character, czyli bohater, czyli to, co jest bohaterem naszego filmu, czy to będzie osoba, czy to będzie jakiś samochód, czy tak jak tu w tym przypadku motorówka, lub cokolwiek innego, jakiekolwiek zwierzę, postać i tak dalej. Opisujemy tą postać, kim jest, jak wygląda, jak jest ubrana i tak dalej. Action, czyli akcja, czyli co ta postać robi na ekranie, czy biegnie, czy idzie, czy rozgląda się, czy tak jak motorówka płynie, czy samochód jedzie, samolot leci i tak dalej. Settings, czyli otoczenie, w którym znajduje się nasz bohater, czyli tak jak tutaj pisaliśmy o Wenecji, to może być jakiekolwiek inne miejsce na świecie i tak dalej. Czy to pokój, czy, czy, czy może być ta postać w samochodzie, tu masz pełną dowolność, ale musisz opisać w tym momencie, jak ten settings wygląda. Tone, czyli to jest styl i już takie bardziej jakby nastrojenie tego filmu pod kątem, czy to będzie ujęcie filmowe, czy to będzie jakieś z drona, czy to będzie z ręki filmowane, czy powiedzmy będzie wprowadzało jakiś nastrój poprzez filmowanie z ręki i tak dalej. I ujmując te wszystkie cztery elementy w nasz prompt, mamy dzięki temu większą kontrolę nad tym, co możemy zobaczyć w rezultacie. A teraz przejdziemy sobie już do wygenerowania filmu za pomocą prompta opartego właśnie o cast. I jak widzisz, tutaj mamy prompt, który ja sobie skopiuję i zaraz przekleję do Sora i wrócę do Ciebie z rezultatem. I już jestem z powrotem. Jak widzisz, mamy rezultat promptu, który Ci przed chwilą pokazałem, czyli mamy aktora stojącego latem na brzegu kanału. Tutaj zależało mi na tym, żeby kanał był widoczny, ponieważ generując ten film wcześniej miałem wrażenie, że aktor stoi na wodzie po prostu. Aczkolwiek to są takie niuanse, które też musisz sobie uzmysłowić i gdzieś tam je zawrzeć czasami w prompcie. Myślę, że rezultat jest całkiem spoko. Bardzo żałuję, że w siedemset dwadzieścia p nie generuje dziesięć sekund i te filmy są takie krótkie, aczkolwiek myślę, że w przyszłości te limity się zwiększą i będziemy mogli generować dłuższe filmy. Wszystkie wykorzystane prompty będą dostępne w opisie do tego filmu.
I oczywiście jeszcze bonus, o którym wspomniałem. Gdzieś tutaj do góry pojawia się właśnie link do filmu, który mówi o tym, jak za pomocą krótkich określeń terminologii filmowej, jeżeli chodzi o ujęcia, jesteś w stanie zmienić wygląd swojego filmu. Zobaczysz tam kilka różnych rodzajów filmów, kilka różnych promptów, które generują te filmy, a będą one się różnić głównie tym, że będzie określone ujęcie w sposób filmowy. Także zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu, a my widzimy się już w kolejnych nagraniach. Cześć!